Siema, siema widzowie YouTube'a. Kolejny filmik o chlapusie. Tu taki chlapus, kurwa, gumowy. Gnie się jak taką menda.
Chlapacz.
A, chlapacz.
Albo o, chlapus.
O, chlapus. I takie robi chlap, chlap. I klap, klap. Guma po to, guma, ale po co guma? Po to, żeby nie ochlapać <clears throat> samochodu. Bo jak jedziecie, koło się kręci, tak? No kurwa, logicznie, kręci się, tak? Te koło tak się kręci się. I chlapiesz tu! Zobacz ile błota! Zobacz ile błota! No i tym ochlapusem oto chronimy sobie cały samochód. Gnie się to, o nie gnie, o gnie się to jak taką starą, kurwa. Zobaczcie, ile błota spadło. Widzicie? To całe błocko. Gdyby nie ten łychlapus, to by to wszystko było tu. Tak ujebane jest, tak, ale wiecie, jakby był bardziej ujebany by był. Bo to wszystko z tego koła leci w chuj, to kurwa. O, z tego bieżnika wszystko spodo, a łychlapus to chroni. No. Gumowy łechlapus montujcie sobie tu. Wywierćcie się dziurę tu śrubką. Śrubką. O, widzicie, to łechlapus cały. No nie wiem, co tu o tym łechlapusie jeszcze powiedzieć.
To jest wieśniacki.
No wieśniacki. Wieśniacki łechlapus. Taki koło sklepu znaleziony. Pod sklepem leżał se. To se go kurwa wziąłem. Na wsi koło sklepu.
To można sobie wyciąć ze szlauchu.
O, ze szlauchu możecie wyciąć, o. Albo wziąć <clears throat> gumolit stary poździerany <laughs> od babci, nie? I se możecie wyciąć z gumolitu, nie? Taki łechlapus, nie? No, łapki w górę, bo to jest dobry pomysł taki łechlapus. No, łapki w górę z gumolitu, o. Albo za starej tej, no, wycieraczki, nie? Jak jest taka wycieraczka, o, taka gumowa tu, jakby normalna wycieraczka, którą możecie sobie normalnie wycierać nogi, no to tu koło się, o, tu do koła, no. Dobra, starczy już tego chlapania tym ryjem. <laughs> Starczy już klepaniu i chlapaniu tym ryjem. Teraz Jęzorem, o tak.
Jęzorem.
I zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz wszystkich ochlapusów zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz oglądania innych moich ciekawych filmików, bo łechlapus jest piękny i życie też jest piękne. Życie u chlapusa jest takie, jakie jest, widzicie. Cały dzień, całe życie, kurwa, przy łoponie i w błocie.
Przechlapane mo.
Przechlapane mo. O, i zapraszam do subskrypcji kanału, oglądania innych filmików. I zapraszam, bo już tu minutę zapraszam, także za długo zapraszam. Obiecuję, że następnym razem już nie będę tak długo zapraszał. <laughs> Starczy tego zapraszania, ale zapraszam. No, ale zapraszam.
Zrób Filmik o zapraszaniu
No, o zapraszaniu zrobię osobny filmik. O, poklepiemy ochlapusa, żeby trochę strzepać z niego. O tak.
Jak zapraszam.
O, jak trzepać ochlapusa. Jak się czepie ochlapusowi. Dobra, na razie, siema. O, jeszcze ostatnie zbliżenie na ochlapusa. Na razie.